Przez następne 50 godzin zgadzam się na wszystko, co mi zaproponujesz. Cześć, skarbie.
Tak! To ja mam jeszcze jedną prośbę. Mam ochotę na gofry. A wiesz gdzie najlepiej smakują gofry?
Jak coś, to czas ci leci.
Nad polskim morzem! Czy pojedziemy nad morze?
Tak, pojedziemy.
Wyobraź sobie, że ktoś spełnia każdą twoją zachciankę. O co prosisz? Właśnie ostatnio nad tym myśleliśmy.
Spotykasz złotą rybkę i co dalej?
Nie wiem, ja bym milion pomysłów pewnie i nie pojechałabym gdzieś.
Niestety złotej rybki akurat nigdy nie spotka, ale jestem ja i z racji urodzin postaram się, aby Wika spędziła najlepsze 2 dni w swoim życiu.
Jesteśmy już w drodze nad morze. Póki co, Wiktoria, to jest umowa dla ciebie.
Umowa zgadzania się na wszystko brzmi dobrze.
Tam jest zapisane, że przez kolejne 2 dni muszę mówić na wszystko tak, oprócz...
Zakupu nieruchomości i samochodu.
Tak, na to nie licz.
Dobra, damy radę bez tego.
To prawda, Wiktoria da radę, ale póki co po 5 godzinach drogi w końcu dojechaliśmy nad morze po gofra.
Dotarliśmy gdzieś do centrum. Weź sobie tylko takiego dobrego. Jechaliśmy po niego 500 kilometrów.
Wielki test smaku.
Lepiej, żeby był smaczny, Wika. I...
Jest rewelacyjny.
Tak, to się cieszę.
No dobra, ale gofry zjedzone, a my jesteśmy kilka godzin od domu, więc co dalej?
Do końca wyzwania ma jeszcze 43 godziny i 43 minuty. Lepiej się pośpiesz, co byś teraz chciała.
No skoro już mam goferka i jesteśmy tak daleko, to myślę, że powinniśmy zostać tu na noc.
Świetny pomysł.
To czy zarezerwujesz hotel?
Hotel? Ale jaki hotel?
Nie miałem wyjść. Padło na 5-gwiazdkowy hotel na plaży z basenami, spa i innymi dziwnymi rzeczami. Ludzie piszą, że jest super, sprawdźmy, czy tak jest.
Ale jest nasz ostatni pokój. Ale super!
Bęk, zapraszam.
Uuu, ale fajna łazienka. Ale czad. Patrzcie się, jakie masz łóżko dla siebie! Mamy widok na morze nawet, spójrzcie.
Łazieneczka ładna.
Mi się bardzo podoba. Dziękuję, skarbie, ale w sumie nie miałeś wyboru.
Nie, to prawda, nie miałem najmniejszego <laughs> wyboru.
I jeżeli myślicie, że po tym wszystkim nic was już nie zaskoczy, to naprawdę chciałbym, abyście mieli rację.
Ale mimo wszystko bardzo się cieszę z tego wyjazdu, bo jest to fajna, spontaniczna akcja. Będzie to mimo wszystko super przygoda, jest to coś, co naprawdę bardzo, bardzo lubię.
Skarbie, ja sobie teraz tak pomyślałam, czy chciałbyś mnie zabrać na zakupy?
Tak, chciałbym, ale zanim to zrobimy, będę miał dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
Uuu, jaką?
Gdzieś na tej plaży ukryty jest karnet na niespodziankę. Idź go poszukać, masz na to 5 minut, czas start.
Karnet? Mam do przeszukania całą plażę generalnie, może jeszcze nawet i morze.
I w czasie, gdy Wiktoria go szuka, ja chciałem wam powiedzieć, że ten film powstaje przy współpracy z Realme, które już dobrze znacie na przykład z tego filmu czy z tego filmu. I w tym przypadku mamy Realme 9 4G, który ma fenomenalny aparat 108 megapikseli. Spójrzcie tylko. Zdjęcia wychodzą ładne, wyraźne. Kochani, czyż my nie jesteśmy piękni?
Cudownie, cudownie. No mamy całą plażę i jedynie tutaj jest taki punkt, gdzie można coś schować.
Ma też mnóstwo funkcji fotograficznych, na przykład zdjęcia z bardzo bliska, czy właśnie te 108 megapikseli, które naprawdę robi robotę.
Nie, już myślałam, że to jest karnet.
Ten telefon ma też super wyświetlacz, super AMOLED 90 Hz. Jest super jasny, nawet tutaj na słońcu wszystko ładnie widać.
Przepraszam bardzo, ale potrzebuję jakiejś wskazówki.
Szukaj tam! I coś, co mi się jeszcze bardzo podoba w tym telefonie, to jest cały holograficzny design Ripple. Wygląda świetnie, jest nawet w złocistym kolorze piasku, jak tutaj.
Jak to może wyglądać? No może być. Jak myślicie? To jest karnet? Chyba nie.
Skarbie, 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 czy znalazłaś karnet?
Nie.
Bo się go nie dało znaleźć.
Tak czy siak byś tę nagrodę dostała, bo i tak cały czas mówię tak. Dla ciebie jest teraz masaż.
Znaczy super, cieszę się bardzo, ale jestem zła. <laughs> Latałam jak głupia.
Do końca challenge'u zostało nam jeszcze 40 godzin.
Tylko
Tylko? To jeszcze są 2 dni!
rozumiem, że idziemy na kolację.
Tak, pójdźmy na kolację, bardzo chętnie. 39 godzin do końca, a ty jesz.
No w końcu, bo cały dzień głodowaliśmy.
Wiktoria to jest ta osoba, która na przystawkę zamawia pizzę, zamawia zupę. Jeśli myślicie, że to wszystko, to jesteście w błędzie.
To jest dopiero początek.
Zamówiliśmy jeszcze kurczaka, makaron, drugi makaron. I zgadnijcie, kto płacił. <laughs>
Jesteśmy 500 km od domu, a nawet nie minęła połowa challenge'u. Ja się boję wiedzieć, co tu się jeszcze stanie.
Jeszcze pospacerowaliśmy, zrobiłem pamiątkowe zdjęcie, napiszcie, że ładne, i wybiła godzina.
5 rano i idziemy na wschód słońca na plażę.
Całe szczęście zamiast mnie wzięła pieska, razem pobiegały, zrobiły zdjęcia wschodzącego słońca i im też napiszcie, że zrobiły ładne.
Zobaczyłam wschód słońca nad morzem, więc chyba mogę iść budzić chłopaków. Wstajemy!
Która jest godzina?
6:20.
Czemu?
Ja już nie śpię od 2 godzin.
Nie miałem za bardzo wyjścia. Wstałem, ubrałem się tylko po to, aby usłyszeć to, co mnie dziś czeka.
Jak się, Mati, czujesz siedzieć o 7 rano pływać?
Zimno mi.
Nie chciałbyś przypadkiem później wejść do morza?
Tak, do lodowatego Morza Bałtyckiego. <laughs> Ono nawet przez wakacje jest zimne.
<laughs> Chciałeś spróbować morsować.
Jednak zanim będę musiał tam wejść, czeka mnie zabawa w spa. W tym samym czasie zastanów się, czy nie strzelić suba, bo jest to darmowe, zawsze możesz potem zmienić zdanie, a jesteśmy coraz bliżej miliona, dzięki.
Mam dla ciebie rozgrzewkę do morza. Zimny prysznic.
Co oznacza natrysk wrażeń?
Początek był bardzo trudny.
Wow.
Trochę praktyki, jeszcze więcej praktyki i tak oto po 3 minutach byłem już gotowy.
Jesteśmy, słuchajcie, już na plaży. Przed nami jest Morze Bałtyckie. Teraz woda w Bałtyku ma niecałe 6 stopni. O masakra!
Mimo że byłem zestresowany jak na kartkówce z matmy, to uwierzcie, że od zawsze chciałem tego doświadczyć. Mnóstwo osób opowiadało mi o morsowaniu, oglądałem o tym wiele filmów i teraz przyszedł czas na mnie.
Jak jest zimno! 3, 2, 1!
I jak się czujesz, Mati?
Okazuje się, że to tak naprawdę w głowie jest takie ciężkie. Nie było tak źle. Było naprawdę fajnie.
No ja byłam w szoku, że ty tak szybko poleciałeś po prostu do tego morza.
Cały challenge trwał już 24 godziny. I w tym czasie byłem już w lodowatym morzu. Wyjechaliśmy 500 km po gofra. Zostaliśmy w pięciogwiazdkowym hotelu. I w każdej z tych fajnych sytuacji robiliśmy sobie zdjęcia i przychodzą nam fajne pamiątki z tego. Szczególnie z tego morza.
Bardzo dziękuję za to, to jest najlepszy prezent urodzinowy.
Bardzo się cieszę.
Zrobiliśmy pamiątkowe fotki i jechaliśmy kolejne 500 km do domu. Byliśmy padnięci.
Zostało ci jeszcze 18 godzin najlepszej zabawy w twoim życiu.
Muszę to jeszcze dobrze wykorzystać, dlatego skarbie posprzątać.
Nie myśl za dużo. Nie mów tego.
Nie mów tego.
Stałeś dłużej o 2 godziny.
Tu jest bałagan, tu jest bałagan.
Właściwie to wszędzie jest, więc kolejną godzinę spędziłem na najmniej lubianej przeze mnie rzeczy, ale wpadłem wtedy na jeden pomysł.
Dotychczas za każdym razem mówiłem ci tak, bez wyjątku. I jeżeli do końca wyzwania się nie złamię i za każdym razem będę ci mówił tak, będziesz musiała pokonać swój strach.
Który?
Nienawidzisz pająków, weźmiesz wielkiego pająka na rękę. Jeżeli jednak się złamię i powiem ci chociaż na twoją jedną prośbę nie, wtedy ja będę go musiał wziąć. A oboje pająków nienawidzimy. Co sądzisz o tej propozycji, kochanie? Zgódź się. Teraz ty chociaż mi powiedz tak. No proszę, powiedz tak.
Zrobię to dla widzów.
Dobra!
Ale teraz będę ci utrudniać. Jestem bardzo głodna. Musimy pojechać na jakąś pizzę włoską. Ale najpierw trzeba tutaj poodkurzać mieszkanko. Odkurzysz jeszcze?
Wika, dopiero co sprzątałem przez godzinę.
Mati sobie spokojnie odkurza i jeszcze nie wie, że czeka go najgłębszy basen na świecie. On musi się złamać.
Zauważyłem, kochani, że my w takim razie będziemy strasznie się tutaj wkurzać. W sumie, w szczególności.
No szczególnie ja ciebie! Ja muszę to zrobić, bo ja nie wiem, czy ja dam radę z tym pająkiem. One są straszne.
Jeszcze kilkanaście godzin do końca.
Dlatego nic nie wiedząc, co mnie czeka, wyruszyliśmy na pizzę, przy okazji uchwyciłem piękny zachód słońca i przyszła pora, aby usłyszeć brutalną prawdę.
Idzie! W ogóle jednak miałam ochotę na amerykańską pizzę, więc mamy amerykańską.
Jej!
Ty jeszcze o tym nie wiesz, ale generalnie masz zarezerwowane nurkowanie w najgłębszym basenie na świecie i mamy jakąś godzinę, żeby tam dojechać. Czy chcesz ponurkować w najgłębszym basenie na świecie?
A nie mogę zjeść pizzy. <laughs> Mamy kilka wyjść. Pierwsze z nich to jest taksówka, która kosztuje tam 200 zł. Czy ją chcemy brać? Jedyne co jeszcze jest, to jest wypożyczenie samochodu. A co jeśli mi się nie uda?
Haha, to doskonale wiesz co.
Nie.
Masz tylko 2 minuty zapasu.
Przyjedziemy i od razu muszę biec na ten basen. Po prostu przyjadę i wskoczę. <laughs> Najgłębszy basen w Europie. O nie, czekaj, bo ja muszę skręcić.
Masz minutę, lepiej się pośpiesz.
Pewny siebie podpisałem specjalne dokumenty, przeszedłem szkolenie, jednak gdy tylko wszedłem do wody, serce zaczęło mi bić szybciej. Minęła chwila, my schodzimy niżej. Wtedy do mnie dotarło, jak głęboki jest ten basen, 45 metrów, a my dalej się zanurzamy. Przerażało mnie, że do ust czasami wlewa mi się woda, ale chciałem też zanurkować jeszcze niżej, i niżej, i jeszcze niżej, i nagle...
Ja w pewnym momencie, nie wiem, byłem gdzieś tutaj, to było jakiś niecały piąty metr, a ja już tam się stresowałem, jakby bardzo ciężko było mi opanować w ogóle wdech, wydech, żeby tak bezstresowo być.
No.
Im dłużej w tej wodzie siedziałem, tym uwaga, no coraz pewniej się w niej czułem. Zacząłem odczuwać większą kontrolę, serce wróciło do normy i chyba...
Udało mi się pokonać swój lęk.
Tak.
Kurczę, straszne to było, ale super to było.
Jak zawsze zrobiliśmy pamiątkowe zdjęcie i mamy nowy dzień.
Mati dał wczoraj radę z tym basenem. Została nam ostatnia godzina, dlatego biorę go na zakupy, żeby go jeszcze złamać, bo ja nie mogę wziąć tego pająka. On musi to zrobić, ja nie wiem, co zrobię, jak przegram.
Nie mogę się złamać i pająka będziesz miała ty.
Nie, ty!
Ty.
Zrobię wszystko, żeby go nie wziąć.
Ej, zgodzę się na wszystko, żebyś ty go wzięła.
<laughs> Wika właśnie wchodzi do sklepu z kosmetykami, a ja widzę, że zostało jej jeszcze dosłownie 24 minuty. Czy to są jakieś twoje kosmetyki?
Tak, to są moje kosmetyki.
Nie musisz się spieszyć. Zostało ci jeszcze jakieś 20 minut. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mam już.
O.
Ruchy.
Na moje szczęście pani jeszcze pakowała poprzednie zamówienie, także trochę czasu zaoszczędziłem. Dziękuję, proszę pani.
To coś jest twoje?
Dziękuję bardzo.
To co, wystarczy zakupów?
Nie, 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 chodź szybko, lecimy na górę, bo mamy mało czasu. Chodź, chodź.
Spójrzcie tylko na nią, jak ona leci. Zostały 15 minut zakupów, a ja muszę na wszystko mówić tak. Jakby inaczej, sklep z ciuchami. Miałaś 50 godzin na to, a ty dopiero teraz jesteś na zakupach.
Tak, a co?
Wzięłaś już sukienkę, bierzesz już jeszcze spodnie. Zostało ci 12 minut, kochanie. Realme pokazuje, że jednak jeszcze 11. Pięknie, Wika, wyglądasz.
Ale nie, to mi się nie podoba, więc zmiana looku.
Okej, bez pośpiechu.
Wika jeszcze przymierzyła kolejną sukienkę, jakieś spodnie, ble, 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 aż to nagle...
Co, skarbie, kupisz mi?
Kupię ci.
Dobra, ale to mamy jeszcze chwilę czasu, więc lecimy jeszcze. Chodź, chodź, chodź.
Ale po co ty chcesz lecieć? Nie masz na nic czasu.
Ile zostało?
Z półtorej minuty. 5, 4, 3, 2, skarbie, koniec czasu. Wiesz, co to oznacza?
Jedziemy po wielkiego pająka. I w drodze chciałem wam tylko przypomnieć, że w wyzwaniu używałem telefonu Realme, który przez całe 50 godzin sprawdził się super. Bateria działała długo, mamy świetnej jakości pamiątkowe zdjęcia i z pająkiem też zrobimy.
Miała na pamiątkę.
Jakie zdjęcie? Żadnego zdjęcia nie chcę.
Będziesz miała na pamiątkę.
Nie chcę żadnego zdjęcia.
Aparat radził sobie dobrze nawet w tych najtrudniejszych warunkach. I mówiąc o trudnościach, przed nami Wika kontra gigantyczny ptasznik.
<laughs> Co to za winka? Dasz radę.
No pokaż go.
Jest tutaj, czeka na ciebie. Jakoś się nazywa specjalnie? Róża.
O Jezu.
Przywitaj się z Różą. Chodź.
Jezus Maria.
No mamy. O, brawo, skarbie. Myślisz, że pokonałaś lęk?
Nie.
<laughs>
Nie, no dalej. Weź się
Super! Jezus.
Już? Może być?